Dzisiejsze nagranie będzie takim nagraniem, gdzie będę chciał się podzielić takim jednym komentarzem. W zasadzie jest to kilka komentarzy, które pewien użytkownik, który się identyfikuje z nickiem Oratorium Rzymskokatolickie R F N, on tutaj wypunktował parę, może kilkanaście rzekomych herezji, które ja udostępniam, którymi ja dzielę się z innymi. Ja w normalnych okolicznościach do tych komentarzy jego nie odniósłbym się w ogóle, ale w którymś nagraniu ostatnim powiedziałem, że będę chciał odpowiadać na komentarze, które są naprawdę jakieś merytorycznie bogate, jakieś takie, które wnoszą coś do życia ludzkiego i po jednej, i po drugiej stronie, i na które warto w ogóle odpowiedzieć. Te komentarze ja chciałem po prostu pominąć, zwłaszcza że jestem ostatnio bardzo zajęty odnośnie Starego Testamentu, bo chciałem, ażeby wszyscy ludzie jeszcze bardziej poznali Boga, jeszcze bliżej Go poznali i umieli powiązać Stary Testament z Nowym Testamentem, z osobą Jezusa Chrystusa. No ale musiałem się oderwać na jakiś czas, na chwilę od tego, co robię, ażeby bardziej przyjrzeć się tym komentarzom, w których ten człowiek zarzuca mi pewne niebiblijne zachowania, mimo że on sam jedyne, czym się podpiera tutaj w swoich wywodach, że tak powiem, to nauki katolickie, nauki katechizmowe, ustalenia soborowe, synodialne i tak dalej, i tak dalej. Zresztą on sam na samym początku, chyba nawet w pierwszym komentarzu, napisał, że on jest rzymskim katolikiem. Także ja doskonale wiem, co rzymscy katolicy chcą przemycić z własnej wiary do rozumów innych ludzi, którzy szczerze poszukują Boga. Bo rzymscy katolicy, ja takich nie znam, którzy szczerze poszukują Boga, bo w momencie, kiedy zaczynają Go szczerze szukać, dowiadują się, że prawdy biblijne, nieważne o jaki przekład biblijny chodzi, prawdy biblijne są inne aniżeli nauki katolickie. I właściwie ja sam nie wiem, czy ten człowiek, oratorium rzymskokatolickie, czy on w ogóle sobie z tego zdaje sprawę. Czy sobie zdaje sprawę z tego, co on wypisuje, co on mówi i czego próbuje nauczać ludzi. Także skoro już się oderwałem od mojej zwyczajnej pracy, nadmieniam, że po prostu czytam do mikrofonu Stary Testament, Księgi Starego Testamentu i chcę je przedstawić tutaj na kanale od pierwszego listopada, żeby ludzie też to posłuchali. Po prostu jeśli ktoś nie czyta Biblii, nie ma w ręku Biblii, to ja będę czytał Oczywiście są pewne literówki, ale nie mogłem sobie z tym poradzić, ale będę chciał, żeby ludzie poznali właśnie Boga na podstawie tego, co tam ja czytam, jak wyglądał Bóg w Starym Testamencie, w starych księgach opisany. A później porówna się go z osobą Jezusa Chrystusa. No ale jak już powiedziałem, musiałem się na chwilę oderwać i będę chciał zobaczyć, co ten człowiek tutaj, Oratorium Rzymskokatolickie R F N, co on właśnie stara się przemycić, co on wypisuje, co on pisze odnośnie mojej osoby. A ja chcę tylko powiedzieć tyle, że ja niczego od siebie ani tutaj nie udostępniam, ani o niczym takim nie mówię. Wszystko, o czym mówię, pochodzi z Biblii i chciałbym, żeby właśnie ten użytkownik, który mi zarzuca jakieś rzekome herezje, ażeby on również miał więcej wspólnego z Biblią, jak to ma do tej pory. I chciałbym tutaj parę jego twierdzeń wypunktować i przychylić się do tego, ażeby pokazać, gdzie właśnie są błędy i herezje w jego twierdzeniach, w jego naukach i porównać je z moimi, a przede wszystkim porównać je z Pismem Świętym. Bo przecież to jest najważniejsze, bo ja tutaj niczego nie głoszę od siebie i ten człowiek lepiej, żeby też niczego nie głosił od siebie. A wynika z tego, że on po prostu bazuje jedynie na naukach Kościoła Rzymskokatolickiego, na jego tradycji, na jego rzekomych jakichś tam objawieniach, które tak naprawdę nie wiadomo skąd są, ale za chwilkę się do tego bardziej przybliżymy i bardziej to sprawdzimy. Już w pierwszym komentarzu on na razie mówi do mnie per pan. Ja tego nie wymagam od nikogo, mogą do mnie wszyscy ludzie mówić po imieniu, to nie ma żadnego problemu z tym. Pisze, że jest rzymskim katolikiem, zresztą po innych komentarzach jego ja to sam wywnioskowałem. No i on nie zgadza się z tym, co ja mówię. I nazywa to czystymi herezjami, jak sam napisał. I zresztą starymi. Podejrzewam, że to, co ja mówię, ludzie mówili od dawna i to różni ludzie, ale ja się temu wcale nie dziwię, bo to, co ja mówię, pochodzi z Pisma Świętego. Ludzie, którzy są chrześcijanami, którzy chcą być chrześcijanami, powinni robić dokładnie to samo, co ja. A jeżeli ten człowiek nazywa to herezjami, za chwilkę zobaczymy, dlaczego to on to tak nazywa. Dodam jeszcze tyle, że wszystkie moje argumenty, ja tam na razie nie wiem odnośnie czego, bo on być może to pozbierał z różnych moich nagrań, ale wszystko, co ja mówię, on to uważa za jakieś protestanckie herezje. Tyle tylko, że on powinien wiedzieć, że protestantyzm powstał w samym sercu Kościoła rzymskokatolickiego. Tam się właśnie narodził. Po prostu księża katolicy, profesorowie, doktorzy nauk teologicznych, oni zobaczyli, że nauka Kościoła rzymskokatolickiego nie zgadza się, czasami nawet bardzo się nie zgadza, z naukami biblijnymi i dlatego zaczęli przeciwko temu protestować. Także protestantyzm, czy jest faktycznie czymś złym?
Czyli protestantyzm, który chce powrotu do korzeni, powrotu do prawdziwych nauk, niesfałszowanych nauk biblijnych i to jest według pana Oratorium Rzymskokatolickie R F N czymś złym? Pierwszym z zarzutów, jaki ten człowiek tutaj e, ukazuje, to jest to, iż w Księdze Wyjścia w dwudziestym rozdziale pisze, że Bóg zabronił oddawania czci stworzeniu, samemu Bogu, który został przez człowieka ukazany, no na przykład jako stworzenie, jako na przykład cielec, bo tutaj akurat była taka historia na pustyni i Bóg bardzo ostro do tego podszedł i musiał sobie niestety z tym poradzić. I ten człowiek stwierdził, że wtedy tak było, a w Nowym Testamencie już Bóg przyjął postać ludzką i takim należy go czcić. Tylko że pan Oratorium Rzymskokatolickie R F N nie zdaje sobie sprawy albo po prostu zapomniał, że Bóg jest duchem, a duch nie ma ani żadnej formy, nie ma żadnego kształtu, więc należy go czcić, nie korzystając z żadnych wizerunków. Tak samo jest napisane, że Boga należy czcić w duchu i w prawdzie, tak jak On tego chce, a nie tak jak tego chce Kościół Rzymskokatolicki, czy może Pan Oratorium, nie wiem. Także nie można powiedzieć, że widząc Pana Jezusa w ciele widzimy Boga, bo widzimy tylko Syna Bożego, czyli Boga w ciele. A tak na dobrą sprawę, proszę mi odpowiedzieć, kiedy Bóg zmienił swoje zdanie, że w Starym Testamencie nie wolno było czcić obrazów Boga, tak jak ludzie go interpretowali, a w Nowym Testamencie już rzekomo można. Poza tym, który z obrazów Pana Jezusa dzisiaj przedstawia faktyczny jego obraz, jak on wyglądał dwa tysiące lat temu? Ale proszę się jeszcze zastanowić nad jedną rzeczą. To właśnie Pan napisał, to są pańskie słowa. Napisał Pan, że po wcieleniu Chrystusa mogliśmy Boga już oglądać i dlatego już możemy wykonywać obrazy Boga oraz świętym, gdyż święci odbierają chwałę w niebie od Boga. Ich świętość pochodzi od Boga, dlatego czcząc świętych oddajemy przez nich cześć Bogu. I tutaj jest właśnie takie fatalne stwierdzenie. Właśnie pokazał Pan, że pańskie myślenie jest w Starym Testamencie, bo ludzie na pustyni, Żydzi na pustyni też sobie zrobili tego cielca. To była właśnie ich interpretacja Boga, to było właśnie ich rozumienie Boga, to była ta interpretacja i uosobienie Boga w przykładzie właśnie cielca. No ale to się Bogu nie spodobało. Bóg powiedział do Mojżesza, który wtedy był na górze Synaj, i wtedy Mojżesz zszedł I co się później działo, no to wiadomo, tam wielu ludzi naprawdę padło trupem na pustyni. Dlatego Pan tutaj wraca do Starego Testamentu i pokazuje dokładnie to samo. Jaki morał z tego można wyciągnąć? Taki, że w Starym Testamencie nie można było czcić Boga pod postacią ludzką, czy tam po prostu pod cielesną postacią, a teraz już rzekomo można czcić Boga, czcić świętych, tylko że Bóg powiedział już bardzo dawno temu, że nie wolno czcić nikogo poza Nim, a jako że On jest duchem, to należy go czcić, tak jak powiedziałem, w duchu i w prawdzie. Więc rzekomo oddawanie cześć innym ludziom, rzekomym świętym i to porównywać z oddawaniem czci Bogu, no jest to chybienie celu. I Pan się tutaj bez przerwy powołuje na jakąś świętą tradycję apostolską, tylko że musi Pan zrozumieć, że dzisiejsza, zresztą prawdopodobnie nawet cała na przestrzeni wszystkich tych wieków, ta tradycja katolicka, ona nie ma praktycznie nic wspólnego z tradycją apostolską. To bardzo dobrze wyjaśnia Pismo. To wyjaśnia apostoł Paweł w liście do Koryntian, że nie powinno się wykraczać poza to, co zostało napisane. I tak samo apostoł Jan w drugim swoim liście też twierdzi, też udowadnia wręcz, że każdy, kto wykracza poza słowa Chrystusa, w tym nie ma Boga. I dlatego to są proste i to są aż tak proste słowa, że nie powinno się w ogóle poza nie wykraczać i niczego innego się nie domagać, bo wtedy można być po prostu zwiedzionym człowiekiem. Biblia jest prosta, Ewangelia jest prosta i naprawdę nie trzeba niczego dokładać, niczego więcej poszukiwać, bo to, co zostało ludziom objawione, jest w Biblii. A rzeczy, które często tak jest, że ludzie doszukują się jakichś tam jeszcze innych informacji, to są rzeczy, jeśli są prawdziwe, to są utajone, przez Boga utajone i to są tylko dla Jego wiadomości. A jeżeli my ludzie staramy się na siłę coś wyciągnąć i wynajdujemy coś, co nie jest prawdą, wtedy zwiedzenie trwa. A tutaj, jak Pan Oratorium pisze o świętych wizerunkach, bo on się najbardziej właśnie do tego przyczepił, że rzekomo w Starym Testamencie nie można było ich czcić, a teraz rzekomo można, bo Kościół katolicki taką tradycję ma, że można czcić święte wizerunki, no to trzeba po prostu wiedzieć, że cześć oddawana wizerunkom jest po prostu poza wolą Bożą i naprawdę tutaj nie ma się czego doszukiwać. Bardzo złe w pańskiej wypowiedzi jest to, jakoby apostołowie już oni sobie czynili jakieś wizerunki świętych. Czytałem gdzieś kiedyś, że rzekomo apostoł Łukasz namalował jakiś obrazek z matką Pana Jezusa. Także naprawdę apostołowie, którzy znali bardzo dobrze Stary Testament, przecież apostoł Paweł był faryzeuszem, I że oni mieliby nagle dopuszczać się tego grzechu, gdzie ten grzech był tępiony przez Boga od paru tysięcy lat? No ciężko mi w to uwierzyć. A to, że w jakichś katakumbach są jakieś obrazki, nie wiadomo co, to naprawdę to do mnie w ogóle nie przemawia. Bo albo wierzymy w Biblię, albo po prostu może co, może róbmy sobie, co nam się żywnie podoba. Ludzie już nieraz tak właśnie robili, a jak na tym wychodzili, no jest to wszystko w historii opisane. No i oczywiście po nitce do kłębka dochodzimy do tego, że według Pana oratorium Pan Jezus dał władzę związywania i rozwiązywania, odpuszczania grzechów przez swoich uczniów. Tylko że Pan Jezus powiedział coś innego. To nie są takie proste słowa, jak tutaj Pan oratorium napisał. Pan Jezus powiedział: weźmijcie Ducha Świętemu, komu grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a komu zatrzymacie, są zatrzymane. Tu chodzi o to, niech Pan to lepiej zrozumie, że człowiek nie zna ludzkiego serca. Ja na przykład nie znam serca mojej matki, mojej żony, mojego ojca, moich przyjaciół. Dlatego ja nie miałbym żadnego wglądu w to, co oni mają w sercu. Jakim więc prawem oczekiwano by ode mnie tego, ażebym ja, i to stając w miejscu Boga, co jest naprawdę bardzo niebezpieczne, to jest bardzo wręcz bluźniercze, i miałbym się stawiać w tym miejscu i komuś odpuszczać grzechy? Ja nie znam drugiego człowieka, ja nie wiem, co on ma w sobie, co on ma wewnątrz. A rzekomo kapłani rzymskokatolicy, oni mają prawo odpuszczać ludziom ich grzechy. Ktoś przyjdzie do konfesjonału, powie, z czym przyszedł, a ksiądz zrobi jakiś znak krzyża w powietrzu i ten odchodzi z grzechami odpuszczonymi. To jest jedno wielkie bluźnierstwo, panie oratorium. Żaden z apostołów takiej władzy nie miał. Oni chodzili z Duchem Świętym. Oni głosili Ewangelię. Duch Święty nadawał moc ich słowom i jeżeli to do kogoś trafiało, no to ten resztę właśnie załatwiał z Bogiem. I wtedy Duch Święty mu odpuszczał te grzechy, bądź nie. Także sama spowiedź jest herezją. Pan używa właśnie takich słów w odniesieniu do mnie, ale niech pan sam szczerze do tego podejdzie, otworzy wreszcie Biblię, bo pan może ma jakąś wiedzę, ale z Biblią pan nie ma tak wiele wspólnego, jak pan sam twierdzi. I twierdzi pan, że papieże są następcami apostoła Piotra i rzekomo zastępcami Jezusa Chrystusa na ziemi, bo to jest dokładnie opisane przez kler katolicki i jest to jako oficjalne dokumenty dostępne nawet w internecie, ale jeżeli pan tego nie wie, to zastępcą Jezusa tu na ziemi jest Duch Święty, a nie żaden papież. Jest teraz papież Franciszek na tronie Piotrowym, w cudzysłowie. Jest on dwieście sześćdziesiątym którymś papieżem, nad nie wiem którym, a od czasu pierwszego papieża do obecnych czasów było tak wielu niegodziwców, tak wielu morderców, zboczeńców, gwałcicieli, prześladowców, że naprawdę, czy oni wszyscy są zastępcami Jezusa? Następcami apostoła Piotra? Proszę nie być śmiesznym. I rzekomo Pan Jezus dał apostołowi Piotrowi klucze i on się później miał dzielić tymi kluczami i wybierać swoich następców, tylko że w Piśmie Świętym nie ma ani słowa o tym, ażeby Pan Jezus nakazał czy dał taką władzę, ażeby apostoł Piotr miał jakichś swoich później zastępców, czy nawet jakąś władzę. Przecież kiedy Pan Jezus rozsyłał apostołów do posługi, to oni wychodzili nawet w jednej szacie, w jednych butach, w jednym obuwiu i nawet nie brali z sobą ani jakichś dodatkowych szat, ani jedzenia na drogę. Głosili tam, gdzie ludzie ich przyjęli. A teraz, jeśli pan zobaczy na papiestwo, widzi pan, co się dzieje tam? Papieże jeżdżą najlepszymi samochodami, żyją naprawdę w bogactwach, opływają w bogactwo, żyją w pałacach. I co? I to jest właśnie ta sukcesja apostolska? Tego chciał Pan Jezus? Oni nauczają tego, czego nauczał Pan Jezus i apostołowie? Proszę Pana, jak widać, to nie ja głoszę herezję. Pisze Pan, panie Oratorium Rzymskokatolickie R F N, że Pan Jezus tutaj założył Kościół katolicki. Pisze Pan też, że Nowy Testament został spisany na łonie Kościoła Rzymskokatolickiego. Jest to bardzo po części śmieszne, po części tragiczne, bo, bo Kościół rzymskokatolicki powstał dużo później, aniżeli w pierwszym wieku, nawet nie w drugim, nawet nie w trzecim. On powstał na polecenie cesarza Konstantyna w trzysta dwudziestym piątym bodajże roku. Wcześniej go nie było, a wcześniejsi papieże, gdzie leksykony twierdzą, że sukcesja papieska jakaś jest, nawet Kościół rzymskokatolicki nie przyzna się do tego, że tak było naprawdę. Nawet Kościół rzymski tego nie wie na sto procent. Twierdzi pan też, że Nowy Testament to nie jest pełne objawienie Pana Jezusa Chrystusa i że kolejni papieże dokładali coś do tego i dokładali w sposób ustny i tak cała tradycja się zachowała. Chyba, nie wiem, czy pan tak właśnie uważa. Chodzi mi o to, czy ona tak się właśnie zachowała do obecnej, do obecnego czasu. Wydaje mi się po pańskich słowach, że tak. Ale w tym, co pan pisze, jest jeden poważny problem. Bo Duch Święty w dzień Pięćdziesiątnicy objawił się i przekazał wszystkie nauki, które zostały spisane w Nowym Testamencie. I niczego nowego nie będzie dokładał. Na pewno będzie mógł coś wyjaśnić i niczego nowego już więcej nie dopowie, a szczególnie takich rzeczy, które się nie zgadzają z pierwotnymi pismami, z pierwotnymi objawieniami spisanymi na kartach Nowego Testamentu. Proszę wiedzieć, że Stary Testament płynnie zazębia z Nowym Testamentem, a jeżeli wrócę tu jeszcze do wizerunków, jeżeli Pan Jezus sam objawił, sam mówił, To są jego słowa, że bałwochwalcy nie wejdą do królestwa, także bałwochwalstwem jest właśnie oddawanie czci czemuś, co nie jest Bogiem, czy to osobie, czy to osobie przez wizerunek, to, to nie ma znaczenia. To jednak w prawie Jezusowym się nic nie zmieniło. A pan twierdzi, że ja nie rozumiem, że poza Biblią, już spisanymi księgami, Duch Święty ciągle pracuje, ciągle coś nowego objawia ludziom i tak się właśnie tworzy depozyt wiary. I przez prowadzenie rzekomo Ducha Świętego, przez prowadzenie papieży przez Ducha Świętego, mamy wiedzieć, że ta nauka jest zgodna z Bożym objawieniem. No nie jest tak, bo to, co zostało objawione, zostało objawione w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty przyszedł, kiedy Duch Święty został wylany na ziemię i to zostało wszystko spisane. Biblia ma początek, czyli Księgę Rodzaju i koniec, Księgę Objawienia. I tyle. Wszystko, co jest poza tym, można śmiało pominąć. I jeszcze wspomnę o jednym z komentarzy, w którym Pan pisze. To są pańskie słowa. Po pierwsze, kult wizerunków łączy się z wiarą wcielenia Chrystusa, który jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. Dobrze, czyli z podstawowym dogmatem katolickim, przecinek chrześcijańskim. Proszę pana, katolicyzm tak oddalony od chrześcijaństwa, że nie jest już chrześcijaństwem, to po pierwsze. A po drugie twierdzi pan, że kult wizerunków łączy się z wiarą wcielenia Chrystusa. Proszę pana, kult wizerunków, kult kogokolwiek i czegokolwiek poza Bogiem prawdziwym, poza Bogiem żywym, jest bałwochwalstwem. To już powtarzam chyba po raz drugi. Także nieważne, co mówi Kościół katolicki, nieważne, co mówią sobory, synody czy inne wymysły ludzkie, kult wizerunków jest grzechem, po prostu grzechem. W innych komentarzach pan się po prostu powtarza i wiernie trzyma się tradycji, i to tradycji katolickiej, nie apostolskiej, a katolickiej po prostu, wierząc ślepo, że właśnie ta tradycja wywodzi się od apostołów, ale ona się nie wywodzi. Jeżeli miałaby się wywodzić, byłoby coś na ten temat napisane w dziejach apostolskich, w listach Pawła i w ogóle innych apostołów też. A ciężko znaleźć tam jakieś takie połączenie, ażeby faktycznie móc szczerze przyznać się do tego, że to pochodzi z Biblii. Katolicka tradycja nie pochodzi z Biblii, ani spowiedź nie pochodzi z Biblii, ani msza, bo msza jest po prostu herezją, tak dla pańskiego, dla pańskiej wiadomości powiem. Mam na kanale nagrania odnośnie mszy, odnośnie innych właśnie wytworów katolicyzmu i nie chcę się naprawdę powtarzać, bo, bo do ludzi, którzy nie chcą słuchać prawdy, nie chcą słuchać Boga, nie chcą czytać Biblii, nie chcą z Bogiem mieć po prostu nic wspólnego, mienią się tylko chrześcijanami, bo chodzą do kościoła i, i nic poza tym, to naprawdę nie chcę się po prostu powtarzać, bo to jest jak rozmowa z drzewem.
A to, że pan pisze, że cześć, uwielbienie należy się naturze Bożej, adoracja należy się wyłącznie naturze Bożej, bo to są pańskie słowa, zgadza się, tak, ale przez wizerunki to jest taka sama adoracja, jak adorowali cielca Żydzi na pustyni, nazwali go przecież Bogiem, który ich wyprowadził z Egiptu, ale samemu Bogu się to nie spodobało. Dlatego taka adoracja, o której pan pisze, jest po prostu niewłaściwa. Także pan jedyne co może, to podpierać się tylko katolicką tradycją i w zasadzie nic poza tym, bo bardzo mało wiedzy biblijnej pan próbuje mi przekazać, ażeby na jej podstawie wykazać mi jakieś herezje, bo to, co pan pisze, naprawdę z Biblią się nie zgadza. Tak samo jak pan pisze o kulcie świętych. Proszę pamiętać, że święci, owi święci, o których pan prawdopodobnie pisze, to są ludzie zmarli, a cześć oddawana ludziom zmarłym jest niewłaściwa. Bóg takiego czegoś nienawidzi. Pisze o tym w Księdze Powtórzonego Prawa. Zresztą w Nowym Testamencie też nie ma choćby jednego przykładu modlitwy do zmarłych czy wzywania zmarłych. Nie ma żadnego takiego przykładu w Nowym Testamencie. Także naprawdę warto i koniecznym jest, żeby trzymać się tylko Pisma Świętego. W tym ostatnim komentarzu, tutaj ja chcę z niego wyciągnąć parę fajnych rzeczy i zaraz je omówimy. Napisał pan tak. Jeżeli ktoś nie wyznaje, że Chrystusa naszego Boga można opisać pod względem Jego człowieczeństwa, niech będzie przeklęty. To jest oczywiście, to nie pochodzą słowa z Biblii, to pochodzą słowa z nauk katolickich. Po drugie, jeżeli ktoś nie dopuszcza, aby opowieści ewangeliczne były przedstawiane na obrazach, niech będzie wyklęty. Po trzecie, jeżeli ktoś nie oddaje czci obrazom uczynionym w imieniu Pana i Jego świętych, niech będzie wyklęty. I widzi pan, miesza pan tutaj nauki biblijne z naukami ludzkimi, stawiając właśnie na piedestale nauki ludzkie i wierząc bardziej im, aniżeli Bogu. Jak można oddawać cześć obrazom, kiedy to jest po prostu zakazane od Starego Testamentu aż po Nowy? I nieważne, że ktoś przykrywa to wyznaniem, że jest to tworzone w imieniu Pana, jak to jest po prostu przez Pana zabronione. To jest takie powiedzenie Bogu w twarz, że my ludzie, mimo że się będziemy Mu sprzeciwstawiać, sprzeciwiać Jego woli, to robimy to w Jego imieniu i to jest niby dobre. To jest przecież paradoks sam w sobie. I podsumowuje Pan to wszystko, że moje przekonania nie zgadzają się z tradycją pierwszych chrześcijan, którzy rzekomo tworzyli w katakumbach pierwsze święte wizerunki. Może i tak, ale zgadzają się z nauką Biblii.
A odnośnie tych katakumb, to bardzo wątpliwe jest, ażeby to tworzyli pierwsi, ale prawdziwi chrześcijanie. Bo musi pan wiedzieć, że heretycy, którzy podszywali się pod chrześcijan, a w rzeczywistości nimi nie byli, to oni byli właśnie już od pierwszych wieków. I pan jeszcze pisze, że zaprzeczając temu, że święte wizerunki można malować, zaprzecza pan wcieleniu Chrystusa. Nie zaprzeczam, proszę pana, bo tworzenie rzekomych świętych wizerunków jest po prostu zakazane. I to pisze już w Starym Testamencie, w dwudziestym rozdziale Księgi Wyjścia i w piątym rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa. I kwituje pan to wszystko jeszcze takim zdaniem, że przez pana herezję jest pan poza Kościołem Chrystusowym. Nie, proszę pana, nie jestem poza Kościołem Chrystusowym, jestem tylko poza Kościołem Rzymskokatolickim i cieszę się z tego. I że zakładam, jak pan twierdzi, mój własny Kościół, który z Jezusem Chrystusem, apostołami czy praktykami pierwszych chrześcijan, czyli z prawdziwym depozytem wiary, nie ma nic wspólnego. Proszę pana, mój Kościół nie ma nic wspólnego z Kościołem katolickim. To jest akurat prawda. Ale z Kościołem Jezusa Chrystusa ma więcej wspólnego niż się nawet Panu wydaje. I Pan jeszcze mnie wzywa do nawrócenia i do pokornego przemyślenia swoich błędów. Proszę Pana, co mam przemyśleć? Hmm? Jeżeli twierdzi Pan, że moje nawrócenie będzie tylko wtedy prawdziwe, kiedy to będzie nawrócenie w kierunku Kościoła Rzymskokatolickiego, to Pan się tego nie doczeka już nigdy. I kończy Pan słowami z Panem Bogiem. Tylko nie zauważyłem w pańskich wywodach Boga. Na każdym kroku zaprzecza Pan prawdziwości i wystarczalności Pisma Świętego, a dokłada Pan do tego tradycję, którą stawia Pan na miejscu nawet Pism Świętych. Na pewno na równi z Pismami Świętymi. Stawia Pan tradycję, nauki papieży i wszelkie inne nauki katolickie, jakieś widziadła, jakieś objawienia. To jest dla Pana najważniejsze. No ale gdyby tak chciał Pan Jezus, to On by o tym napisał, On by coś powiedział o tym. A On tylko, co powiedział, to to, że mamy czcić Boga, a nie żadne święte obrazy, święte jakieś wizerunki. I jeśli to Pan nazywa kompromitacją, bo tych słów Pan wcześniej użył, no to ja mogę się kompromitować. Ale Biblia będzie zawsze miała dla mnie większą wartość niż pańska tradycja, niż tradycja, która jest tak wysoko przez Pana ceniona. Błogosławię Pana i wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa, Ewangelist Dawid.